Firma M-TECH wprowadza do oferty prawdopodobnie najbardziej innowacyjną lampę czołową na rynku. Charakteryzuje się ona niewielkimi rozmiarami, a obudowa została wykonana z gumy polikarbonowej, która jest niezwykle odporna na uszkodzenia mechaniczne. Opaska została wyposażona w silikonowe paski, które zapobiegają ześlizgiwaniu się lampy podczas pracy. Za źródło światła odpowiada niezwykle wydajna dioda typu High Power z soczewką o mocy pięciu watów, pozwalająca uzyskać strumień świetlny maksymalnie do czterystu pięćdziesięciu lumenów. Unikatową funkcją modelu I L Pro sto siedem jest możliwość włączania jej na trzy sposoby. Pierwszy sposób, nazwijmy go tradycyjny, to użycie przycisku M. Drugi sposób to uruchamianie za pomocą pokrętła, które pozwala regulować natężenie światła od dziesięciu do stu procent. Trzeci sposób, najbardziej innowacyjny, to system Move On. Dzięki niemu możemy włączyć i wyłączyć lampę bez konieczności jej dotykania. Model I L Pro sto siedem został wyposażony w system Twist Focus, dzięki czemu w prosty sposób możemy regulować strumień światła. Ponadto zastosowano system Ultra View Flood, dzięki któremu strumień świetlny pozostaje jednakowo intensywny na całej oświetlanej powierzchni. I L Pro sto siedem posiada regulację w zakresie trzydziestu stopni, dzięki czemu w prosty sposób możemy skierować światło w pożądane miejsce. Lampa posiada wbudowany akumulator o pojemności tysiąc czterysta miliamperogodzin, wykonany w technologii litowo-polimerowej, pozwalający na ciągłą pracę nawet do dwudziestu czterech godzin. Ładowanie samej lampy odbywa się poprzez gniazdo U S B C.